Forward for Poland, and this again, Jan Ludwiczak's Badorette, the second last of this two-phase competition.
Leszek Gramza na Badorette wygrał w czwartek konkurs małej rundy. Zresztą ta para konkursów na tym poziomie, na poziomie 130, 135, 140 na zawodach CSI wygrała w swojej karierze już 10 w ciągu dwóch ostatnich sezonów. Badorette wyhodowana w Holandii, córka ogiera numer 1, a więc wnuczka Libero K, na którym Jos Lansink wygrał Puchar Świata. A Leszek Gramza to, jak widać po zielonym fraku, na co dzień zawodnik klubu Agrohandel Śrem. Nowy lider 23,79 po raz 11 wygrywają wspólnie na zawodach CSI. Leszek